Jej dam ocenę sie-, nie siedem na dziesięć, dwa na dziesięć, bo obrzydliwe. Y, tutaj mam moje ulubione i zaraz Wam pokażę. Więc ta jest pierwsza ulubiona, druga, trzecia, czwarta, piąta, y, szósta, no i siódma. I muszę teraz wybrać, która musi, pójdzie tam. Tam jest najlepsze miejsce. Mm, I chyba najlepszą jest ta i ta. Ona jest na drugim miejscu, a ona na pierwszym. I, i ona wygrywa. Ojejku, no bo taki ma oryginalny ciuch, nigdy bym na to nie wpadła. Musiałam zmienić buty, sorka, no bo inaczej bym nie włożyła. Mm, to jest moja ulubiona z tym przebraniem. To jest jako druga, a jako trzecia jest ta. Ta. Więc no, tak wyglądają i to koniec przebierania ich. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, jeśli Wam się podobało. No i pa!